Witam, witam. Odcinek szósty bodajże, to jest czasopismo 11 i 12. Robimy dalej kolekcję Vasa. Już mamy tutaj całą długość naszego, znaczy oprócz, wiadomo, oprócz części tutaj dziobowej, galionu i części rufowej, ale mamy już większość. W tym odcinku będziemy dobudowywać tutaj wręgi rufowe i część pokładu dolnego również na rufie, już do tego tutaj fragmentu, gdzie idzie do góry. Naturalnie zapraszam na film. Przypominam o tych standardowych rzeczach, że trzeba zawsze szlifować elementy, trzeba też starać się, żeby kąt był zawsze prosty w tych miejscach. Zapraszam. Wszyscy natychmiast zapomnieli o balaście. Wezwano jednego z budowniczych okrętu, mistrza szkutniczego Heina Jakobsona. Zadano mu wprost pytanie, dlaczego kadłub wykonano tak nieudolnie, że spowodowało to przewrócenie się cennego okrętu królewskiego. Ale odpowiedź była równie bezpośrednia. Mistrz szkutniczy oświadczył bez wahania, iż działał zgodnie z zasadami uzgodnionymi między Henrykiem Hybertsonem, czyli nieżyjącym już konstruktorem, który rozpoczął budowę Wasy, a zlecającym, czyli królem Gustawem II Adolfem. Mistrz dodał, że pozwolił sobie na pewną swobodę, gdyż pragnął zapewnić większą stabilność okrętu. W tym celu zmienił nieznacznie zatwierdzony przez króla projekt i zwiększył szerokość kadłuba o jedną stopę w stosunku do zatwierdzonego pierwotnie planu. Słowa te zaniepokoiły wielu członków ławy przysięgłych. Jasnym było, iż najważniejsze jest doprowadzenie śledztwa do końca, czyli przypisanie komuś winy za tak niepoważną katastrofę. Podczas składania zeznań kupiec Hybertson stanowczo wykluczył błąd konstrukcyjny i sugerował, by rozważyć, czy ilość balastu na okręcie podczas nieszczęsnego dziewiczego rejsu była dostateczna. Tym samym komisja znalazła się w punkcie wyjścia. Sąd szybko zmienił strategię postępowania. Nie chodziło już o znalezienie winnego, lecz uniknięcie wplątania w tę aferę samego monarchy. Jedno było pewne. Mistrz Hein Jakobson z własnej woli zmienił parametry zaprojektowane przez Heinricha Hybertsona. Czyli gdyby okazało się, że przyczyną tragedii był błąd w projekcie, to i tak nie można było go oskarżyć, jego autora, gdyż ten już nie żył. Dochodzenie zakończyło się niczym. Nie ogłoszono wyroku. Przysięgli musieli uznać, iż za sprawą opatrzności mistrz Heinrich zapłacił już za wszystko i za wszystkich. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki i część dalszą historii.